To nie wiem, czy czasem z tobą tutaj nie kopałem. Zaraz za tym lasem, nie? Byłem z tobą, sąsiadem wtedy byłem.
Ale gdzie? Nie, ja tu nie kopałem nigdy.
Tutaj zaraz jest kucharzy róg. Tutaj miał Napoleon swoje kuchnię. Po prawej stronie zaraz. Byliśmy chyba z 3 razy tutaj, ale nic nie wyszło. Tylko mój sąsiad znalazł odznakę, to chyba, nie wiem, jeszcze z Powstania Śląskiego, nie? I to w lesie, a tak to nic, na polach to nie ma nic tutaj. No, tutaj miał Napoleon swoje kuchnie polowe. Zaraz za tym lasem, na tych polach. Ale niestety, no tam nic nie wyszło nam. Słabo widać, bo słońce świeci. Nie wiem, gdzie to muzeum jest. Gdzieś tu było.
Też nie.
Albo ono było dalej.
Muzeum to jest chyba tam po straży.
To tam dalej chyba, no. Tutaj nie, tu nie będzie tego.
Tu gdzieś w lewo, tak? Pola.
Tak, to jest tamten las, trzeba sprawdzić. Tam siedział podobno Wehrmacht 2 tygodnie. W tych lasach tutaj.
No przejdziemy. Markus mieszka czy nie?
Zaraz zobaczymy.
Auto dać.
Dobra, sprawdzimy sobie tutaj te pola i pójdziemy tam w stronę lasu. Więc tak, pierwszy sygnał i kolega trafi monetkę. Jaka to jest? Nie wiem, jeden fening, jeden fening. A zobacz, który rok z tyłu powinno pisać. Zauważysz tam? Nie, nie widać. Ale już pierwszy sygnał i zobacz. I monetki wychodzą, fajnie. No dobra. Kolejna moneta, też jeden fening, no ale bardzo zły stan. Czekaj, masz na wierzchu chyba, może być moneta. Zaraz zobaczymy. Tu jest coś, co to jest? Nie wiem, dziwne.
Chyba głębiej będzie, mi się wydaje, wiesz? Czyli głębiej środek. Chyba żebyś nie dziabnął tego. No już teraz powinno wyjść. A głębiej, zobacz. No, zaraz zobaczymy. Kopniemy? Sygnał fajny, no. A, coś czekaj, nie, to nie to. Chyba wyszło.
Nie, sprawdź to.
Nie ma.
Włóż dwójkę tam.
Musiało wyjść, czekaj.
Czułość zwiększ. No i teraz.
Czyli dalej w dół chyba na to wygląda.
Głębiej.
Głębiej jest. No popatrz.
Zobacz w dół.
Nie, w dół już nie. Tu na bok bardziej. Kopiemy. Już pomału zaczyna widzieć, chyba jest to skrzynia, tak nam się wydaje przynajmniej. Ale nie jesteśmy pewni. Może to być skrzynia, wiesz? Zobacz jak ona, zaraz zobaczymy jak ona z grubości się okaże. Ale stawiam na skrzynię, wiesz? Zobacz. No. Dobra, kopiemy dalej.
Zobaczymy.
Już trochę dziurę zrobiliśmy. <laughs> Ale to nie jest skrzynia, to jest coś innego.
Już okrągłe chyba.
Mhm.
Co to jest? Nie wiem, zaraz zobaczymy. To chyba będzie jakaś felga, mi się wydaje, bo okrągłe jest. No ale zaraz zobaczymy.
Wyciągniemy.
To felga, ta?
Chyba tak.
Powinno wyjść, dawaj na... A kurwa, ciężko.
Trzeba tu się jeszcze trochę kopię.
No niestety felga. <laughs> Tyle kopania na darmo.
Jakaś pokrzywiona.
Ale dziwna jakaś taka, zobacz ile ma tych dziurek, nie? W środku.
Mhm.
Dobra, zakopiemy dziurę z powrotem i idziemy dalej. Troszkę złomu się nam nazbierało, także zabierzemy, będzie na paliwko. Tu ktoś widać telewizor wywalił. Jest trochę miedzi, no to weźmiemy to. Zawsze to coś.
No
W nocy, no sarna wyjdzie i...
się pojawi.
Sarna wyjdzie i po aucie.
Tyle już przebytych dróg, tyle pełnych strachu chwil. Przeszliśmy ramię w ramię, nie poddajmy się.